W czym tkwi tajemnica zdrowego i młodego wyglądu mimo upływu lat? Odpowiedź może okazać się bardzo prosta. Jako cywilizowana ludzkość zatraciliśmy możliwość odczuwania głodu. Kto teraz chce odczuwać głód? Od razu sięgamy po jakąś przekąskę, a być może to właśnie w tym jest sedno. Poczujmy ten głód, dajmy organizmowi trochę pogłodować, a wszystkie procesy naprawcze w naszym organizmie zostaną powtórnie uruchomione. W czym tkwi tajemnica zdrowego i młodego wyglądu mimo upływu lat? Odpowiedź może okazać się bardzo prosta. Jako cywilizowana ludzkość zatraciliśmy możliwość odczuwania głodu. Kto teraz chce odczuwać głód? Od razu sięgamy po jakąś przekąskę, a być może to właśnie w tym jest sedno. Poczujmy ten głód, dajmy organizmowi trochę pogłodować, a wszystkie procesy naprawcze w naszym organizmie zostaną powtórnie uruchomione.